Zamknął nas na balkonie. Hejka ludziska, w naszym sklepie internetowym właśnie się pojawiła nasza czwarta książka, idealna na wakacje.
Tym razem stworzyłyśmy dla Was pamiętnik szkolny, który zaczyna się właśnie od wakacji.
Znajdziecie tu pomysły na wakacyjne hobby.
Jest też sporo miejsca do wpisania Waszych challenge'y, wyjazdów wakacyjnych i wspomnień.
W każdym miesiącu znajdziecie też coś do poczytania. Pokaż ją tacie. Tato, zobacz, wydrukowali już nasze pamiętniki szkolne.
Pokaż.
Znajdzie się w nim coś na każdy miesiąc roku.
Kiedy wy macie czas pisać takie rzeczy?
Dzięki niemu już o niczym nie zapomnicie.
Zaraz go przeczytam, tylko najpierw skończę oglądać twój ostatni odcinek.
Okej, daj znać, czy ci się podoba. Książki są już dostępne w naszym sklepie na stronie Empiku i na SQN, a do księgarni trafią 3 lipca.
O, dzięki. <laughs>
Chyba nie chcesz skończyć jak twój ojciec. Mózg się degeneruje, gdy się go nie używa.
One mają rację. Żonka już napisała czwartą książkę, a ja ciągle tylko gram w gry i jem pączki. Pora to zmienić. Od dziś zrobię wszystko, by zadbać o swój rozwój intelektualny.
I co, przeczytałeś już mój pamiętnik?
Nie, najpierw muszę skończyć Platona, Arystotelesa, a potem mam jeszcze do przerobienia filozofię wschodu.
Co? Od kiedy ty czytasz starożytnych filozofów?
Andrzej, dlaczego wykasowałeś mi wszystkie rockowe kawałki z telefonu i wgrałeś muzykę klasyczną?
No wiesz, kochana, muzyka klasyczna najbardziej stymuluje rozwój mózgu.
Hej, ktoś mi zabrał moje komiksy.
Wyrzuciłem je.
Co?
Zamiast tego będziesz teraz sobie oglądał albumy najwybitniejszych średniowiecznych malarzy i starożytnych artystów.
Komiksy są fajniejsze.
No co ty, spójrz na te arcydzieła.
Tato, co ci się stało i dlaczego nosisz okulary?
W okularach wygląda się inteligentniej. Podjąłem decyzję, że od dziś w naszym domu będzie gościć tylko sztuka wysoka.
Ale dlaczego?
Ach, zmęczyłem się już tą płytką komercją, która zewsząd nas otacza. Od dziś koniec z graniem w gry, komiksami i całą tą dziecinadą.
Nie no, tata nam zrujnuje całe wakacje. Chciałam robić challenge, jeździć w nowe miejsca i wypełniać mój pamiętnik.
Obawiam się, że jak tak dalej pójdzie, to całe wakacje spędzimy jeżdżąc po muzeach.
Już wiem, w Poznaniu jest fajny event, który przypomni tacie, co naprawdę lubi. Może wtedy skończy z tym swoim intelektualizmem.
Świetny pomysł, w Poznaniu jeszcze nigdy nie byliśmy.
Proszę, bardzo chcę tam pojechać, żeby wypełnić mój pamiętnik.
Spoko, zaraz to załatwię.
Zostawcie łapki w górę, żeby mama przekonała tatę.
Żono, czy możesz wbić adres Starówki w Poznaniu w nawigacji?
Oczywiście, mężuś.
Słuchaj, tak myślę, a może powinienem zapuścić pełną brodę i wąsy?
Dlaczego?
No wiesz, wszyscy wielcy myśliciele, Platon, Arystoteles, Sokrates, wszyscy nosili takie pełne, długie brody.
Tato, nie wiem, czy to dobry pomysł. W tych brodach zawsze zostają resztki jedzenia.
W takim razie od teraz będę jadł tylko inteligentne jedzenie.
A jakie to jest inteligentne jedzenie?
Właściwie to nie wiem, ale mój tata zajadał się kiedyś muszczkami wieprzowymi.
Dobra, mężuś, to chyba tutaj.
To nie wygląda jak starówka.
Masz rację, jesteśmy pod Muzeum Narodowym w Poznaniu.
Co? Pod Muzeum Narodowym? Zawsze chciałem je zobaczyć.
Tak, to tutaj. Możesz się zatrzymać, muszę do toalety.
Idę z tobą.
Dobra, Jagoda, wychodź.
Sara, trochę ciasta w tej twojej torbie.
Oj, nie marudź i wychodź. O, widzę, że już się przebrałaś.
No, trochę nudziło mi się w tej torbie.
Nie dziwię się, chodź.
No gdzie oni są? Nie chcę się spóźnić na wystawę.
Już jesteśmy.
Co wy macie na sobie?
Skoro idziemy do muzeum, postanowiliśmy się ubrać w stroje historyczne.
Co ty ściemniasz? To nie wygląda na stroje historyczne.
Ależ jak najbardziej.
A ona to kto?
To jest dyrektorka tego muzeum.
Aha.
No, jest fanką naszego kanału i załatwia nam wejściówki.
Wygląda trochę młodo jak na dyrektorkę muzeum, prawda?
Pewnie używa sporo kremów na zmarszczki.
Fajnie było znaleźć się w miejscu, w którym nikt nie wstydzi się być sobą.
To ma być muzeum? Przecież to czysta komercja.
Nie, to też sztuka współczesna.
Mi się tam nie podoba.
Myślę, że zaraz ci się spodoba.
Patrzcie, tu Xiao.
Faktycznie nie taka zła ta sztuka współczesna.
Wreszcie się udało i tata przestał zgrywać mądrale. Hej, jestem tu z moim znajomym.
Dobra, słuchajcie, chodźcie już odpocząć do hotelu.
No, padam z nóg.
Ale ja jednak chcę tu zostać. Ta sztuka współczesna bardzo do mnie przemawia.
Mężuś, naprawdę jestem zmęczona. Chodzimy tu już od kilkunastu godzin.
No dobra, ale jutro tu wracamy, okej? Żonka, mogę jedną?
Wiedziałam, że mu się spodoba. Hejka, zrobię wam teraz mini room tour pokoju. Tutaj jest Wiktor. A tu jest drugi Wiktor. Chodźcie, jeszcze wam pokażę trzeciego Wiktora. A, i na balkonie jest jeszcze Jagoda.
Co ty robisz?
Ale macie wygodne łóżko.
No wiem, dlatego my na nim śpimy.
Mogę spać dzisiaj z wami?
O, nie, nie, nie.
Wracaj na swoje łóżko.
Ojej. Chyba mam pomysł. Dziewczyny, musicie to zobaczyć.
Wiktor, daj nam odpocząć.
Zrobiliśmy ponad 20 tysięcy kroków.
Będziecie tego żałować.
Ach, no dobra. Nic nie widzę, co nam chciałeś pokazać? Zamknął nas na balkonie. Całe szczęście, że jest ciepła noc. Okej, zostawcie łapki w górę, żeby jednak wpuścił nas do środka.
Mówiłem, że będą tego żałować.
Jakiś czas później.
No dobra, nie będę taki.
Yeah!
To co, mogę spać z wami?
Tak, oczywiście.
Jest!
Następnego dnia.
Ach, spałam jak zabita.
O, ja też.
O, Wiktor, widzę, że jednak w nocy sturlałeś się na swoje łóżko.
No, strasznie się wierciłaś w nocy.
A gdzie Jagoda?
Dobra, dzieciaki, pobudka.
Mamo, jest z tobą Jagoda?
Nie, no przecież spała z wami.
Dobra, Wiktor, wstawaj, musimy ją odnaleźć.
Oj tam, ja idę spać.
Wyjaśniliśmy tacie, że Jagoda nie jest dyrektorką muzeum i poszliśmy jej szukać. Gdzie ona może być?
A dzwoniłaś do niej?
Kilka razy, ale nie odbiera.
Może ona po prostu wróciła do domu.
Wątpię, przecież zostawiła plecak w pokoju.
Sara, zobacz.
Huh?
Chyba tata powoli przestaje być intelektualistą.
Zdecydowanie. Zastanawiam się, czy kiedykolwiek nim był.
Zaraz to przetestujemy. Zobacz, mężuś, jakie piękne kamienice. Może chcesz zgłębić ich historię?
Tak, piękne, ale wolałbym wrócić do tego wczorajszego muzeum.
A no właśnie, wiesz co, pomyliłam się. Okazuje się, że Muzeum Narodowe w Poznaniu jest tutaj.
Co? Ten brzydki budynek w środku rynku? Wolałbym wrócić tam, gdzie byliśmy wczoraj.
Słuchajcie, nie mamy czasu na muzeum. Musimy znaleźć Jagodę.
Masz rację, chodź, mężuś.
A tak chciałem sobie kupić jedną z tych fajnych figurek.
Przy okazji poszukiwań zwiedziliśmy Poznań i bardzo mi się spodobał. Ale super zamek!
No, wygląda jak Hogwart, ale na pewno nie mają tu takich fajnych figurek jak tam wczoraj.
Chodźcie, widzę ją.
Jagoda, tu jesteś!
O hej, wreszcie się obudziłaś.
Tak, co ty tu robisz? Wiesz, jak mnie wystraszyłaś?
Sorki, Wiktor strasznie chrapał i nie umiałam zasnąć.
No, ale powiem ci, że znalazłaś super miejscówę.
Słuchajcie, jestem głodny, możemy wreszcie zjeść jakieś śniadanie?
Jasne, znam w okolicy super miejsce.
Mężuś, co ty tak z tyłu się wleczesz?
A w brzuchu mi burczy i strasznie mnie swędzą te okulary.
A na pewno ich potrzebujesz?
Właściwie masz rację, po co mi one? Jestem inteligentny i bez nich.
Oczywiście, mężuś.
Wyczułem sarkazm.
Muszę wam powiedzieć, że polubiłam Poznań, a w szczególności ich pierogi.
Heh, szkoda, że ja nie umiem rysować.
Okej, spędziliśmy więcej niż 24 godziny w Poznaniu, więc to by było na tyle i pa! Zostawcie łapki w górę. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też lubicie wypełniać takie pamiętniki. Słuchajcie, w naszym sklepie internetowym wreszcie pojawiła się przeze mnie zaprojektowana bluza. Dajcie znać w komentarzach, który kolor wam się bardziej podoba. Różowa czy granatowa? Pa! Jak będziecie w Poznaniu, to polecam spacer wśród koron drzew. Patrzcie, hotel dla owadów.